Za chwilę jedziemy do stajni. Uwaga, uwaga, będziemy dzisiaj testować wszystkie rzeczy z kalendarzu. Ada, jeśli nie chcesz być na filmiku, to nie wchodź w kadr. Więc będziemy teraz wszystkie rzeczy z kalendarza, znaczy te takie rzeczy, które teraz będą potrzebne, bo oczywiście tam są jakieś do mycia kamizelek, czy na przykład do grudy, czy czegoś takiego. Aktualnie moje konie nie mają grudy, więc to by było bez sensu. No, ale tak, i będziemy najpierw nagrywać tutaj to wszystko, no. I tyle. Dobra, najpierw takie coś. I to jest taki plaster spray. I Maybe najwięcej ma pogryzień od innych koni, więc teraz będziemy ją psikać. I jakby ja nie wiem, jak to będzie działać, ale jedną stronę zrobię tym, a drugą takim kremem. No. Teraz trzeba wsmarować porządnie, żeby to tam wszystko było wsmarowane. Dobra, mam dwa rodzaje smaczków. Najpierw tego dam ci do powąchania. No, buzi daj. Buzi. Kituś. Tu. Tu. Super. Masz to? Tak ten smakuje. Teraz ja sobie powąchaj. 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 Dobra, i teraz sobie tego zjedz. Teraz mam jeszcze te dwa. I one są innych smaków. Teraz zobaczymy, co Hit bardziej lubi. Kituś. Tego wybrał. Ale tego też dostaniesz. No, więc woli to takie bardziej naturalne. No. Teraz taki szampon w sprayu i on jest po prostu w sprayu. Ogólnie to ja jakby najpierw będę to wszystko robić, a potem dopiero będę go czesać i to sprawdzać, jak to działa. Tak jakby sobie się nie zdziwcie, że cały czas jest kolejny produkt. I teraz mamy takie gumeczki i one ogólnie wybrałam taki sobie fioletowy kolor. Teraz będzie taki, bo ja mam dwa spraye do grzywy i jeden najpierw wybiorę na ogon, a drugi na grzywę. Znaczy taki stylistyczny. I teraz na grzywie posmarowałam też na łupież, bo taki przeciwko i na. I to jest ten taki pełnowymiarowy, drugi na grzywę. Teraz Maybe z drugiej strony ma rany na słabiźnie i teraz taki krem też to jest. Więc to też jest jedną z rzeczy z tego. I teraz taki krem do rąk dla jeźdźca z suchymi tymi dłońmi. I jakby ja tam nie gadam, bo ja tam z Adą gadam, ale ja to potem nagrywam i teraz nie mogę tego otworzyć, bo jakby ja po prostu ja nie wiem, jak to się otwiera. No dobra, no nieważne. No i teraz jak ja to mam te dłonie, to szczerze chyba mam na to alergię, bo teraz mnie ręce zaczęły swędzieć potem. Po tym, jak ja teraz to nagrywam, więc nie wiem dlaczego, no ale smarujemy. Ada do mnie gadała i powiedziała: patrz, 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 co Maybe robi, patrz, patrz, patrz. Więc nie mogłam się przestać śmiać. No, to jest zwykły krem. A teraz szybkie spa, takie sprawdzanie tych wszystkich produktów. Ogólnie tą grzywę się o wiele lepiej rozczesywało i Hit chyba dostał jakiś kolorów tej grzywy. Ale tam nie ma żadnych rzeczy, dla co jest uczulony, więc nie wiem dlaczego ogólnie. No, a potem też, ale no tutaj, jak go czesałam, no to on, te wszystkie szampony takie plamy zostawiają, ale nie wiem dlaczego, bo one mają tutaj te takie odległości, więc nie wiem dlaczego. No, a potem zrobiłam jeszcze kopyta taką tą wodą, ale to jest bardzo brudne i znaczy to było czyste, ale to potem zrobiło się brudne, więc to wszystko. I pa!